Zestawy z Ninjago to coś, czego będzie w przyszłym roku naprawdę dużo, bo właśnie wyciekł kolejny, tylko tym razem nie taki oczywisty, jakby się mogło wydawać. Zestaw bardzo ciekawy i kompletnie niespodziewany, o czym sobie dzisiaj opowiemy. Pamiętacie zestaw Ninjago City z 2017 roku? No to teraz powróci, tylko w nieco mniejszej skali. Właśnie wyciekło takie oto zdjęcie, które przedstawia miasto Ninjago w mikroskali i będzie to zestaw na przyszły 2024 rok i tak, jest to oficjalnie potwierdzone i to nie jest żaden fake, custom, fanmade i tak dalej, to jest po prostu normalny zestaw, jaki w przyszłym roku dostaniemy od LEGO. Na razie nie wiemy jeszcze, czy będzie to normalny zestaw, czy też może gratis do zakupów od określonej kwoty w LEGO Store, jednak patrząc na to, że jest on pod szyldem zwykłego Ninjago, a nie Ninjago Powstanie Smoków, obstawiam tą drugą opcję i według mnie będzie to gratis do zakupów od określonej kwoty na przyszły rok. Być może nawet do konkretnego towaru, na przykład do samej serii Ninjago Monkie Kid i Dreams, albo być może do samego jednego zestawu, jakim są markety miasta Ninjago. Taka promocja wcale nie wydaje się głupia, w sensie tu jest miasto i tu jest miasto, co prawda jedno w mikroskali, ale to już inna sprawa. Sam zestaw jest niezwykle uroczy i bardzo mi się podoba, dlatego zrobię wszystko, żeby go zdobyć. Niezależnie od tego, czy będzie to zestaw, czy też gratis, na pewno znajdzie się on w mojej kolekcji. Dajcie znać, co wy o nim sądzicie, tymczasem dziękuję za uwagę, hej!